Witam, dzień dobry po raz kolejny na kanale 4whees UK. Dzisiaj pokażę autko, które jest do sprzedania. Będzie to bardzo ciekawa propozycja, ponieważ samochód posiada kierownicę z lewej strony. Jest to Mercedes klasy G 6.3 AMG, tak zwana Galenda. 2013 rok, sprowadzony samochód z Dubaju, obecnie na angielskich numerach, czyli tutaj mamy wszystkie, że tak powiem, przeglądy, opłaty, wszystko jest zrobione, angielski dowód rejestracyjny. Cóż mogę powiedzieć o tym samochodzie jeszcze? Przebieg tego auta. Zaraz sprawdzimy przebieg tego auta. Wejdziemy sobie tutaj w ustawienia. Auto ma przejechane obecnie 43 tysiące mil, 43 742 dokładnie, czyli tak jak widzicie dosyć, dosyć niedużo. Z tego, co mi sprzedający mówił, auto zostało w ostatnim czasie doinwestowane. Ja oczywiście jeszcze dopytam, co było zrobione i to będzie umieszczone w filmie. Pokażę Wam auto od wewnątrz. Widzicie, dwukolorowa skórzana tapicerka. Tutaj z takimi pikowaniami, oczywiście AMG. Czarna podsufitka. Tutaj, tak jak mówiłem, przebieg tego auta 43 tysiące. Zobaczymy sobie autko z tyłu. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze jakieś monitory z tyłu. Prawda? Nawet auto wygląda nieźle, oczywiście wymaga pewnych zabiegów kosmetycznych. Tak auto wygląda z zewnątrz. Tutaj jest jakiś problem, z tego co mi sprzedający mówił, jakiś jest problem z tym miejscem na koło zapasowe, ale to oczywiście można wszystko sprawdzić. Tutaj mamy felgę, prawda, hamulce wentylowane, tak jak widać, kominy oczywiście tutaj pod spodem. Także zobaczymy jeszcze autko. Oczywiście V8 biturbo. Tak samo tutaj z przodu. Auto widać ma dosyć świeże opony. Tutaj jest fajny taki grill. Prawda? Grill, taka rama bym powiedział.
No słuchajcie, no przejechałem się tym samochodem. Oczywiście na krótkim odcinku tutaj jesteśmy w mieście i tak nie bardzo można ten samochód zabrać gdzieś powiedzmy dalej. Ale no z tego co zdążyłem się zorientować, no silnik, skrzynia myślę, że w porządku. Oczywiście ja jeszcze będę dopytywał sprzedającego o szczegóły. Natomiast odkryłem jedną rzecz, szyba pasażera nie działa. W ogóle nie można otworzyć szyby z panelu tutaj od kierowcy i również ten przycisk po prawej stronie, on też nie działa. Nie wiem, pewnie to jest jakaś mała rzecz, no ale tak jest. Co jeszcze? No i ten guzik tutaj widzę, taki też lekko jest wytarty, ja go może pokażę. Tutaj może będzie widać. W każdym bądź razie Na pewno trzeba auto zweryfikować dokładnie, ponieważ no, to są dosyć drogie samochody i tutaj każda usterka może kosztować duże pieniądze. Natomiast jeżeli ktoś zna się na tym modelu, na pewno wychwyci różnego rodzaju mankamenty. Ogólnie auto sprawia takie wrażenie, bym powiedział, do odczyszczenia, czyli nie jest jakieś zapuszczone bardzo, natomiast żeby tutaj przywrócić blask temu autu, myślę, że tutaj troszeczkę spędzić trzeba czasu właśnie nad wnętrzem, nad wyczyszczeniem tego wszystkiego i będzie to wyglądało naprawdę bardzo fajnie. Słuchajcie, podsumowując dzisiejszy materiał, ta propozycja, którą Wam pokazałem, Mercedes G6.3 AMG, dosyć fajna baza do zrobienia z tego samochodu ciekawej perełki na przyszłość. Pamiętajmy, że te samochody nie będą taniały, tylko będą drożały i jeżeli chodzi o Galendę, no to jest jakby perełka Mercedesa i te samochody są bardzo popularne wśród użytkowników. Jest po prostu grupa ludzi, którzy kochają te samochody. Natomiast no, jeżeli chodzi o ten konkretny model, ta moja weryfikacja wczoraj była bardzo taka pobieżna i dość szybka, ponieważ sprzedający jest dosyć zajętym człowiekiem i był na tyle miły, że poświęcił mi swój czas, chociaż na chwilę. On miał później umówione spotkanie, więc z tego, co ja się zorientowałem, silnik, skrzynia, no słuchajcie, no, nie słyszałem jakichś dziwnych dźwięków i takich niepokojących oznak, że coś jest nie tak z tym silnikiem czy ze skrzynią. Wydawało mi się, że wszystko jest ok. Natomiast ja nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, że tak powiem, i ja miałem pierwszy raz do czynienia z tym samochodem. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to oczywiście bardzo proszę, żeby ten stan techniczny sobie zweryfikował sam no, na miejscu, ponieważ no, możemy tutaj zorganizować spotkanie. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć ten samochód, to ja oczywiście to wszystko zorganizuję. Także auto skręca, jeździ, odpala od pierwszego, także tutaj no, nie było problemów. Ja przejechałem się tylko po mieście, więc nie zaobserwowałem jakichś wielkich kłopotów, po prostu no, wszystko wydawało się w porządku. Ale tak jak mówię, dla bezpieczeństwa trzeba takie rzeczy sprawdzać i ktoś, kto się zna na tym samochodzie, na pewno pewne rzeczy wychwyci, jeżeli oczywiście coś jest.
Także to pozostawiam, że tak powiem, Państwu. Od strony wizualnej, no, tak jak pokazałem, felga, powiedzmy to wnętrze też no, trzeba jakoś odczyścić, żeby to nabrało blasku. Tam był wytarty jeszcze przycisk od podnoszenia szyb po prawej stronie. Nie wiem, ktoś intensywnie po prostu otwierał tą szybę i zamykał i tak on po prostu jest, ta farba jest jakby tak zdarta i to też estetycznie nie wygląda za dobrze. Nie podobała mi się maska w tym samochodzie, w mojej ocenie. Nie wiem, czy tam coś było robione po prostu, czy to też od słońca, powiedzmy, no bo to auto jest przywiezione z Dubaju, a wiadomo, tam temperatury są znacznie wyższe. Parę wgniotek gdzieś tam jest na karoserii, to też można zobaczyć. No i ogólna polerka, ja myślę, że tą polerkę przydałoby się zrobić. Także to są moje wrażenia z tych oględzin, takich szybkich, co prawda, ale jednak. Jeżeli chodzi o cenę, auto jest wystawione za 49 850 funtów, czyli to powiedzmy na złotówki to by było około okolice 250 tysięcy złotych. Ta cena jest do negocjacji. Sprzedający ma świadomość, że są jakieś mankamenty i on jest tutaj przygotowany na to. Natomiast też przestrzega przed składaniem jakichś takich śmiesznych ofert, prawda, ponieważ no, on też jest świadomy, ile to auto jest warte. Ja myślę, że to jest, tak jak powiedziałem na początku, fajna baza do zrobienia z tego samochodu coś fajnego na przyszłość. Także to jest wszystko, że tak powiem, do zrobienia. Aha, jeszcze powiem o rzeczach, które były zrobione w ostatnim czasie w tym samochodzie. Olej i filtry, to było zrobione. Termostat jest nowy założony. Są założone jakieś dwa doloty do turbosprężarki, to są nowe, z tego co on mi mówił. Cztery nowe opony, tak jak widzieliście, te opony były w super stanie, więc one są nowe i nowy akumulator jest założony w tym samochodzie, także to jest w ostatnim czasie robione. Ja mam nadzieję, że sprzedający ma fakturę, więc to będzie też można pokazać i jakby no, zweryfikować To wszystko. Dobrze, ja mam nadzieję, że powiedziałem wszystko na ten temat. Jeżeli coś umknęło mi, to bardzo przepraszam. Ja oczywiście zostawię tutaj maila pod swoim filmem. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, proszę pisać i będziemy próbować tutaj zorganizować spotkanie, jeżeli będzie taka potrzeba. I mam nadzieję, że znajdzie się kupujący i będzie mógł cieszyć się tym samochodem w przyszłości. Także myślę, że to tyle. Dobrze, słuchajcie, ja dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Spotykamy się w kolejnych materiałach na kanale 4whees UK. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.